Witajcie kochani. Ponownie gościmy Lilianę.
Dzień dobry.
Trwa szaleństwo przetworów.
Zgadza się.
Musicie zobaczyć ten las cukiniowo-dyniowy.
Tak, zapraszam. W najbliższym wolnym waszym czasie.
To jest, tak, to jest coś pięknego i w tym lesie rośnie bardzo dużo cukinii i w związku z tym dzisiaj będzie Liliana uczyć nas robić ketchup.
Ketchup. Z cukinii.
Ketchup, tak. Ja słyszałam o ketchupie z cukinii, że jest taki popularny i smaczny przede wszystkim, ale nigdy nie robiłam ketchupu z cukinii, więc tym bardziej będzie mi to fajnie się nauczyć.
To spróbujemy.
Co nam będzie potrzebne?
Oczywiście cukinia, bo to będzie podstawa.
Mhm.
Papryka, cebulka, ocet jabłkowy, sól kuchenna, yy, pieprz, tutaj troszeczkę chili i mamy już przesmażonego pomidorka.
Tak, już mamy przesmażone, przeprażonego.
Przeprażonego, tak. Mhm.
Ile tego będzie potrzeba, to oczywiście w przepisie to uwzględnimy, tak?
Tak.
Konkretne proporcje. Powiedz mi, czy tylko taka może być cukinia, taka jasna?
Nie, może być każda.
Mhm.
Wybrałam tą, ponieważ są wielkościowe, wielkościowo podobne i proporcjonalnie je sobie ułożyłam.
Aha, aha. Aha, okej, rozumiem.
<laughs> Po prostu.
Czyli generalnie tak mniej więcej na cukinię idą dwie.
Yy, właśnie chcę pokazać, że wielkościowo cukinia to tak wielkościowo dwie papryki.
Aha, tak sobie to ułożyłaś.
Ja sobie to tak ułożyłam <laughs> dokładnie.
Aha.
I y, pół cukinii to... Y, je, przepraszam, y, tak.
Pół cebuli na cukinię.
I na ceb- cebulka, czyli jedna, jedna.
Mhm.
I po prostu tak to ułożyłam ciągiem, bo nigdy e, nie robię tego wagowo.
Mhm.
Czyli poczekaj, e, bo nie zrozumiałem. Jedna cebula na jedną cukinię, czy pół cebuli? Bo powiedziałaś chyba pół cebuli.
Tak, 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 po, zgubiłam się.
Nie.
Mhm.
Po prostu, że dwie, dwie cebulki i wielkościowo, jeśli one by były te cukinie duże, to by była jedna, bo mówię, wielkościowo jeśli by było to...
Aha, w ten sposób to robisz.
Tak, tak, tak.
Aha.
Jeśli by była duża, to trzeba by było na jedną, dwie dać.
Okej.
Ale tak wielkościowo to ułożyłam, że jedna, gdybyśmy wybrały te zielone, one są dłuższe, to trzeba było to inaczej.
Aha. Mhm. Więcej cebuli, czyli tak, to jest ciekawe.
Tak, więcej cebuli po prostu dodać.
Czyli tak, cukinia, połowa cukinii powiedzmy to jest ta cebula i równą długość cebuli stanowią dwie papryki.
Tak. Tak. Tak, dokładnie.
Ciekawe, a szkoda w takim razie, że pomidory przesmażyłam wcześniej, bo tutaj jest...
Ale nie szkodzi, one są przeprażone i...
Ale to ja myślę, że wiesz co, żeby było pomidorów na jedną cukinię tyle.
Powiem Ci, Gosiu, jak robię, zanim mam jeszcze przeprażone pomidory.
No. No.
Też w zależności od wielkości, jaki jest pomidor.
Mhm.
Jeśli on jest średni, przyjmijmy, że pomidor jest średni, to na jedną taką paprykę, czyli pół takiej cukinii, liczę sobie dwa średnie pomidory albo trzy małe.
Aha, aha, okej.
W ten sposób. Taką, taką mam <laughs> orientacyjną miarę.
To jest bardzo ciekawe. To ja mogę przynieść pomidory, bo mam takie, które dojrzewają, żeby to pokazać.
Tak.
Dobrze, czyli mamy pomidory, ja je tu wysypię. One są niedojrzałe, dlatego są w dojrzewalni.
Mhm.
Czyli jak ty byś to mierzyła?
Dobrze. I, i tutaj dla mnie to już nie są średnie pomidory, dla mnie już są małe pomidory, tak?
Mhm.
I ja bym to mierzyła tak, że na jedną papryczkę bym dała trzy takie pomidory.
Tak.
Jeśli one by były odrobinę większe, to by były dwa.
Mhm. Czyli jak dobrze rozumiem, to teraz weźmy sobie na jedną cukinię. Na jedną cukinię idą dwie papryki i sześć pomidorów.
I wtedy sześć takich pomidorków. O, dokładnie, sześć sztuk.
Dobrze. A gdyby była cukinia teraz większa, bo to jest bardzo fajna metoda.
No to, to trzeba tutaj mierzyć tak półtora raza. To wtedy dokładamy jedną paprykę i wtedy dokładamy jeszcze trzy pomidory.
Mhm. Tak, no okej, Roz-, rozumiem to.
Tak?
I wtedy, tak, i wtedy byłyby też trzy.
Tak, to taki tok myślenia. I wtedy, i wtedy, jeśli chodzi o cebulę, to byłoby tu półtorej cebuli.
Aha, tak, bo okej, bo jest, rozumiem, po, je, po jednej na to jest.
Półtorej, nie, bo dwie to by było za dużo, tak? Tak, tak. Jedna cebula to dwie takie papryki, więc tu jak mamy trzy, to półtorej to jest taki maks, bo jak będzie za dużo cebuli, to ten ketchup będzie kwaśny.
Mhm. Mhm. Aha, aha, no tak.
Po prostu i on nie będzie miał tego, tego co chcemy wydobyć, tego słodkiego smaku cukinii.
Mhm. Tak, to jest bardzo ciekawe i to jest bardzo logiczne.
Mhm.
Dobrze, to wracamy teraz do tego i pozbieram te pomidory, a ty może powiedz nam, jak to wszystko będzie krojone.
Dobrze. Mhm. Jak to będzie krojone? Cukinię obierzemy, wypestkujemy i zetrzemy na grubych oczkach na tarce, posolimy i odstawimy na około godzinę.
Mhm.
Sos z tej cukinii odciśniemy. Cebulkę, papryczkę, cebulkę możemy siekać, papryczkę na kostkę, w osobnej miseczce również solimy, też odstawiamy. Po odciśnięciu tego soku z cukinii łączymy te wszystkie składniki razem już z przeprażonymi pomidorkami i gotujemy.
Mhm. Mhm, mhm.
Jak będą ugotowane, to dodamy chili, dodamy ocet, zblendujemy, zawekujemy i mamy gotowy ketchup.
Mhm. Mhm. A sól? Sól wcześniej już.
Sól tutaj, tak.
Tutaj. A cukru troszkę też, czy nie? To zależy, nie?
Właśnie, to zależy. Jeśli robimy taki dietetyczny, to raczej nie dodajemy, ale możemy odrobinkę dodać, bo ten smak cukinii jest wtedy bardziej wyraźny, jeśli dodamy tego cukru.
Mhm.
I tutaj w zależności kto co może. Ja powiem tak, ja robię dwie wersje, bo jak robię dla mamy, nie dodaję cukru, ponieważ jest cukrzykiem.
Mhm. Mhm.
I przypraw dodaję jak najmniej i ona się wtedy dobrze czuje.
Ale można dodać trochę miodu.
Można. Myślę, że można. Nie robiłam nigdy takiej wersji, ale podałeś mi teraz pomysł i spróbuję.
A teraz jeszcze pytanie co do cukinii, bo ta ma taką delikatną skórkę. Obieramy ze skórki?
Tak, jeśli cukinia jest zerwana wcześniej, zawsze obieramy ze skórki.
Zawsze.
Jeśli ją zrywamy prosto z krzaka i jest młoda, czyli nie ma dużych ziarek w środku, możemy zostawić skórkę.
Mhm.
Natomiast jeśli już są duże ziarka w środku, to też obieramy.
Okej, dobrze.
To jest też taka zasada, że też wtedy obieramy.
I wtedy wszystko jest najsmaczniejsze.
Tak.
Dobrze, no to już.
To do pracy.
Tak, czyli cukinię mamy już startą.
Tak.
I teraz dlaczego ją starliśmy, a nie pokroiliśmy na kostkę?
Dlaczego ją starliśmy? Dlatego, że ona szybciej puści sok i tutaj sok odciskamy.
Aha. Aha, czyli to ma znaczenie, żeby ona była jak najbardziej pozbawiona soku, żeby nie był ketchup zawodnisty.
Tak, tak, tutaj tak. Żeby nie był zawodnisty ketchup, dokładnie.
Mhm.
I tutaj na te dwie cukinie to dwie płaskie łyżeczki.
I soli, soli kamiennej.
Łyżki, przepraszam, łyżki. Soli kamiennej. Na papryczkę i cebulę jedną płaską i papryczkę z cebulą złączymy.
Aha, czyli ja to wymieszam po prostu.
Tak, i tu już koniec soli, tu już nic później nie dodajemy w gotowaniu.
Mhm.
I tutaj też mieszamy, bo tu nam zależy, żeby jak najwięcej odcisnąć soku.
Mhm.
I teraz będzie to godzinę leżało, tak?
Tak, i teraz na godzinkę odstawiamy, jak sok już puści. Wtedy łączymy z papryką, z pomidorami, dodajemy pozostałe, przepraszam, zagotujemy, po zagotowaniu dodamy pozostałe składniki i wtedy, e, wtedy wykładamy.
Zagotujemy cukinię odciśniętą, tak?
Tak, tak, odciśniętą.
Mhm.
Po to ona tutaj stoi, żeby odcisnąć ten sok.
Dobrze. Czyli możemy przykryć ściereczką i odstawić.
I odstawić.
I zrobić sobie kawę.
Tak, <laughs> chętnie.
No i kochani, cukinia okazała się być oczywiście bardzo, bardzo soczysta. I odciskamy. Niektórzy y, zapewne odciskaliby na sitku, uciskając łyżką, ale Ja zawsze robię to rękoma.
Mhm.
Ty robisz rękoma odciskanie?
Tak, zawsze rękoma, bo tutaj chcemy uzyskać jak najsuchszą tą cukinię, dlatego że sos naturalny będzie z papryki i z przeprażonych pomidorków.
Mhm. No właśnie.
A tu nam zależy na tym, żeby jak najwięcej odcisnąć jednak. Mamy już tutaj odciśniętą cukinię, papryczkę i cebulkę dodajemy razem. Zaraz wymieszamy wszystko.
To są warzywa, których smaki naprawdę bardzo dobrze się komponują. Cukinia i papryka.
Pięknie mamy już przemieszane. Tu jeszcze troszkę na spodzie więcej jest. O, teraz. No i mamy już połączone i dodamy pomidorki i gotujemy.
Czyli przenosimy się do kuchni.
Tak, przenosimy się do kuchni.
To weźmiemy teraz.
I poproszę Gosiu na czwóreczkę, myślę, na początek. Zobaczymy, jak nam to... Bo tutaj naprawdę na wolnym ogniu robimy to bardzo powoli, żeby nie przypalić. Jak przypalimy, to koniec smaku.
Mhm. Czyli trzeba pilnować, trzeba będzie mieszać, tak?
Tak, tak, dokładnie. I łączymy.
A jeszcze powiedz, bo jest bardzo dużo przepisów, w których używa się y, przecieru pomidorowego.
Tak. Przecier pomidorowy, jeśli robimy ketchup, to jest taka proporcja, że półtora kilograma cukinii to są około cztery sztuki średnie.
Mhm, mhm.
E, proporcjonalnie do tego wtedy paprykę, cebulę i duży słoiczek e, koncentratu, to jest około czterysta mililitrów.
Mhm.
E, kolejność jest taka sama, tylko że nie gotujemy tutaj z koncentratem, tylko koncentrat po przeprażeniu, czyli jak nie mamy przeprażonych pomidorków, dodajemy na koniec.
Taka sama. Mhm. Ale ty nie robisz z koncentratem.
Nie, nie robię z koncentratem, dlatego że dla mnie to jest sztuczne.
Mhm. Czyli z, po prostu wszystkie zależy nam na tym, żeby, żeby były naturalne składniki.
Były naturalne składniki.
Mhm.
Dokładnie tak. I mamy już teraz taką konsystencję, proszę bardzo zobaczyć. Połączone. I teraz tylko pilnujemy, żeby doprowadzić do wrzenia. To jest około czterdzieści minut. Jak będzie już wrzało, zestawiamy i dodamy pozostałe składniki, blendujemy.
Czyli ocet, pieprz ewentualnie.
Mo- może być jeszcze chili.
Jeżeli ktoś chce mieć ketchup pikantny.
Jeśli ktoś ketchup, tak, o, pikantny. Jeśli ktoś chce mieć też ketchup lekko słodki, możemy dodać odrobinę cukru. Natomiast ja preferuję bez cukru, bo wtedy może go użyć każdy.
Mhm. Dobrze.
Mhm.
Dziękuję. Łyżeczkę.
Kochani, a co ty chcesz robić? Przecież to się nawet jeszcze nie zagotowało i jeszcze nie ma wszystkich składników.
Ale ja muszę spróbować.
I co?
To jest już dobre.
Czyli znowu zjesz pół, zanim się przerobi na ketchup.
Teraz, kochani, przygotuję produkty, które dodamy już po zagotowaniu. To będzie dwadzieścia pięć mililitrów octu jabłkowego. Około, tak?
Mhm.
To jest naprawdę niewielka ilość. Dodamy chili, dodamy pieprz i dodamy odrobinkę cukru, ale to dosłownie pół małej łyżeczki.
Dobrze, i mamy to zrobić dopiero wtedy, kiedy papryka zmięknie.
Kiedy papryka zmięknie, dodamy produkty, zblendujemy i zapasteryzujemy.
I tak samo pasteryzujemy kilka minut, zaledwie, do siedmiu minut.
Do siedmiu minut. Do siedmiu minut, tak.
A jeszcze mówiłaś, że jest ważne, że te wszystkie właśnie muszą być mięciutkie, papryka musi być mięciutka, warzywa dobrze ugotowane, bo inaczej to będzie...
Tak. Sfermentuje. Po prostu sfermentuje. Jeśli warzywa nie będą miękkie i zakończymy proces i skończymy wekowaniem, po prostu nam to sfermentuje.
Dobrze, bardzo dziękujemy za kolejny wspaniały przepis.
Ja też dziękuję.
Mam nadzieję, że wszystko zrobimy do końca już dobrze.
Okaże się, przyjdę sprawdzić.
Zapraszamy.
<laughs> Dziękuję.
Dzięki.
Kochani, ketchup mamy gotowy i sos mamy gotowy. Robione są prawie tak samo, z tym, że do ketchupu idzie, e, idą pomidory. Może to nie przypomina ketchupu ani w wyglądzie, ani w smaku, ale jest to genialne. Naprawdę tak mi smakuje, że chyba do większości dań będę używał tych sosów i ketchupów. Dzisiaj zrobiłem do fasolki szparagowej, właśnie dodałem ten ketchup. Było naprawdę rewelacyjne. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam to polecam.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.